Pomóż mi, Wissper.
Uuu, chcesz się wykąpać w błocie, przyjacielu?
Nie, dziękuję. Szukamy małej Hayley.
Przykro mi.
Wracamy do gniazda, detektywi. Hmm, i co teraz zrobimy, Stripes?
Szukamy dalej. Może tym razem dużo mniejszych śladów. W końcu Hayley jest myszką.
Hmm, Wissper na tropie. Ślady myszki.
Hayley!
Ruszajmy!
Hmm, urywają się.
Hayley! Hayley! Hayley!
Ślady się skończyły.
A, nigdy jej nie znajdziemy.
Słyszeliście ten pisk?
Czy to Hayley?
O, kilka pisków.
Witajcie, kochani!
Hayley!
O, wiesz, że cię wszędzie szukaliśmy?
Byłam tutaj z moją nową rodziną.
Rodziną?
Hazel, Holly, Herbie, Harry, Heather, Harley.
<laughs> To dlatego masz w gniazdku pełną spiżarnię.